Mnie, wiesz, że chcą mnie, jak to każdy diabeł, nie? Wiadomo z czym, nie? No, także wiecie, no tak to jest. No, pierwszą żoną, słuchajcie, Adama była Lilith, nie? No ale o tym nie uczą. No ale fakty są takie, że Ewa to nie było jego pierwszą żoną. Jego żoną było pierwszą Lilith. Także tak to jest, nie? Tak to jest. No ja nie mam, słuchajcie, na baby czasu czy coś. Mam swoje zajęcia. Dostaję zaproszenia cały czas. Mam tam całą kolekcję ich tam mam, słuchajcie, do mnie tam piszą, przyjeżdżaj, przyjeżdżaj. No ale ja to mówię też, słuchajcie, Polska to nie jest Luksemburg. Polska jest 9. krajem, największym w Europie. Fajnie, że mamy drogi. Fajnie, że się można w miarę jako tako u nas przemieszczać ze wszystkich kierunków świata. Ale sorry, ja nie jestem szejkiem naftowym, nie? Sorry, ja nie jestem szejkiem naftowym, nie? Ja nie pojadę, słuchajcie, ze Śląska pociupciać sobie, słuchajcie, do Gdańska na swój koszt. Jak ktoś mi to opłaci, to wtedy mogę sobie jeszcze jechać, ale jak mi tego nikt nie opłaci, no to sorry, bo za te pieniądze, co ja mam na paliwo wydać, to ja se pojadę do lalki Barbie, słuchajcie, dam jej 150 zeta, zrobi, słuchajcie, druta i pokażę tamto i sramto i słuchajcie, mam to na miejscu, rozumiecie, o co chodzi? No to o to chodzi, no. A żebym ja tam musiał, słuchajcie, z jakąś moją, słuchajcie, z kolekcji tarmosić się całą noc, słuchajcie, to mi się tego też nie chce, ja już jestem za stary, słuchajcie, na to. Ja już nie mam siły, ja mam nadwagę, ja mam podwyższony cukier, wiecie, o co chodzi. Chętnie, fajnie, jak jest to obsłużony, drut przerobiony i jest okej, nie? I można sobie śkimać, telewizorek jeszcze pooglądać i jest fajnie, nie? Ale żeby się kotłować całą noc, słuchajcie, to ja już na to nie mam sił, nie? Ja już na to nie mam sił. No a niestety jak się tam pojedzie, to tam będę musiał to robić. A ja po prostu już nie mam na to sił. Tak jest po prostu, prawda. Także ja wolę sobie do jakiejś lalki Barbie za 150 zł sobie pojechać, słuchajcie. Dać jej, ona zrobi co ma zrobić, ja se będę leżał i tamto, sramto, wamto i po temacie, tak? No, to chyba mi się wydaje, że lepiej to, niż zapłacić na przykład do Gdańska. No a ja tego też nie muszę robić, bo czy ja pojadę do Sosnowca, tylko cicho, nie gadajcie nikomu, że jeżdżę do Sosnowca, bo ja jest ze Śląska i ja się tam nie mogę tak zapuszczać, ale wy o tym nie wiecie. I mam w Sosnowcu też fajne foczki, w Dąbrowie mam jedną foczkę, w Będzinie teraz sobie tam operuję, bo wam mówię, że tamte są najlepsze, najładniejsze, ładne są, bo te nasze ze Śląska też są ładne, ja nie powiem, że nie, są fajne lale. Ale no kuźwa nie za bardzo, słuchajcie, no nie, ja mam też wymogi, to nie jest tak, o, że ja, słuchajcie, z byle jaką, co ja znalazłem swojego druta, słuchajcie, na śmietniku czy coś, no nie obrażajcie mnie.